Cześć, witam wszystkich na kolejnym filmie z serii Polesie. Dzisiaj, jak widzicie, no nowy nabytek, nie wiem też jak mnie słychać, no ale tak, trochę wyszło taniej właśnie za nabytek, bo i kupiłem łąkę nową, tamtą starą sprzedałem, na koncie dwanaście tysięcy prawie. Nowy nabytek jest to Zetor osiemdziesiąt jedenaście wraz z prasą. Ogólnie no pieniądze mam jeszcze, ale pieniądze będą przeznaczone na remont trzy P K, ponieważ y, będzie dokładany tur oraz będzie no remoncik po prostu, więc gospodarstwo się fajnie pozmienia. Mm, więc co, wsiadamy, no dzisiaj nim za dużo nie porobimy, dzisiaj będzie też dosyć taki krótszy odcineczek. Mm, właśnie, no ale co, on już za-, mamy go zapalonego, czekajcie, bo ja nie mam tu słuchawki, czekajcie. O dobra, no dźwięki ma fajne, mm, ogólnie, więc subcio. I jedziemy nim sobie. O, no nie wiem ile ma koni, bo ja nie sprawdzałem, ale prasa New Hollanda. Ogółem no trzeba będzie do niego jakieś maszynki pokupować. Mam już jedną nawet maszynę pod niego, jest to Gruber. Mm, właśnie, bo Gruber sześćdziesiąt tak sobie słabo radził. Yy, właśnie, yy, więc fajnie, no przyczepy też go na pewno będzie ciągał, będzie na pewno robił robotę yy, w gospodarstwie, też areał dokupuje. Yy, właśnie. Mamy wiosnę, wczesna wiosna jak widzicie, już nie zima. Trzypek stoi tam z rozrzutnikiem. I słuchajcie, tam będziemy sobie rozrzucali, tam jeszcze muszę doładować, a czym ładuję? Ładuję łopatą, słuchajcie, tak. Ładuję łopatą, przepraszam, tam nie wiem, co, nic nie widać, sześćdziesiątka stoi. O kurde, już pierwszy wypadek na ciągnikiem. Koguta tu mam, ale nie załączyłem. No dosłownie mało miejsca jest na gospodarstwie. Trochę, no ale nic z tym nie zrobimy. Dobra, no niech sobie stoi, zobaczcie, oświetlenie ma. Ciągniczek wyremontowany właśnie. Mm, pięknie odmalowany i w ogóle. Dobra, y, mamy trzy P K, zobaczcie ile obornika mi przyszło przez zimę. Doładujemy sobie do pełnego rocznika, wozimy tutaj na lucernę, mm, żeby coś tam... Y, damy taką mniejszą trochę dawkę tego, bo naturalne chcę właśnie tu nawozy. Damy mniejszą dawkę sobie po prostu i, mm, i po prostu będzie to, mm, no żeby po prostu tego obornika za dużo nie zostało, żeby to tam do koszenia jakoś yy, przeszło właśnie nam, żeby po prostu tego nie było już, żeby on tam jakby nam wyparował coś, żeby azot po prostu zaczął działać. cztery stopnie mamy, no nic na razie nie sieje, czekamy na temperaturę. Na wiosnę posiejemy trochę owsa sobie, na pewno owiec będzie siany.
Yy, ogólnie coś też chcę sobie zostawić, yy, jakieś zboże na zimę. Yy, właśnie będzie to owiec, bo na zimie nie ma co robić, a zimowa sprzedaż by fajnie wyglądała. Yy, mam taką nadzieję, że fajnie wyglądała. Mm. No, że teraz też nawozy będą i w ogóle rzepaczek mamy za gospodarstwem pierwszy sezon rzepaku też. Więc zobaczymy, jak to będzie. Będzie, no, z Zetorgiem miałem na razie co robić. Siewy też nim będą do roboty, bo jest uprawowo siewny zestaw. I na pewno będziemy siali. Dobra, mamy pełny rozrzutnik. No trzydzieści pięć łopat taki muszę załadować. Niby dużo, niby mało, no ale dobra, siadamy. Grzybek, nie wiem, czy będę mu kolor zmieniał, yy, ale na razie nie będę nic z nim robił. Na razie tylko dołożę mu tura. Yy, ponieważ, słuchajcie, na razie nic nie będę dokładał. Bo taki mi się na razie on podoba. Nie chcę za dużo pieniędzy wydać, bo muszę kupić maszynę do Zetora. Mm, no właśnie, więc na pewno kupimy talerzówkę. Chociaż talerzówka, talerzówkę mam. Ta talerzówka może być, ale kupiłbym jakąś trzymetrową nawet od niego. Dobra, więc z takim talerzowym się też pracuje, pracuję w gospodarstwie. Więc no, na razie bym go takiego taka mocno nie remontował. Mm, właśnie, żeby po prostu, bo taki mi się on po prostu podoba. Dobra, jedziemy. O, i cyk. Czekajcie, tylko sprawdzę zwinięcie, na dawałem, ale podskoczyło, podskoczyło, więc dobra. No. I oczywiście teraz skoszona, ale dopiero ją tam na przewinięciu będziemy, czyli będzie pierwsze prasowanie Zetorem też. Yy, dzisiaj będzie też taki trochę lżejszy odcineczek, bo nie mam co do tego dorzucić, a chcę właśnie sobie coś porobić fajnego. Fajnego. Ogólnie to serią dwudziestej dwójki będzie, no był ostatni odcinek, ale częściej chyba będzie po lesie się na razie pojawiało. Yy, właśnie, o tam jeszcze mam ziemniaki, też trzeba będzie ziemniaki zasadzić. Yy, właśnie też w tym sezonie. Tam takie jedno pole. Więc tutaj robotki jest, nie wiem, czy to mi wystarczy ten jeden rozrzutnik. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Najwyżej sobie poza odcinkiem dokończę, rozrzucimy to i to będzie tyle w tym odcinku. Yy, poza odcinkiem właśnie tam poprzewijam sobie. No czekajcie, zrobię czas szybszy. Na pięć, żeby to leciało, nie na piętnaście damy. Tylko będę przewijał już. Sobie. Śmigamy pięknie.
Sobie, no podoba mi się tutaj. No ogólnie na pewno bym gospodarstwo sobie musiał jakoś rozbudować. I nie wiem, czy nie wyburzymy obory. Chociaż nie, te obory robić to w ogóle nie ma nie w ogóle, ale nie mam teraz miejsca, gdzie to chować. Więc ja bym tutaj postawił jakąś halę z tego, gdzie to zachowywać zboże. Tylko kurczę, wiecie jak jest, nie, nie ma miejsca. Ewentualnie tutaj jest taki najrówniejszy yy, na tym polu. Właśnie. Tu postawić taką halę po długości. Tutaj zrobić te drzewka, wyciąć, zrobić tu taką dróżkę na tym polu. Tutaj to pole połączyć z tym tamtym kawałkiem i tu taka hala by była fajna. Na maszynki właśnie. To by było fajnie, bo tu ten płot by musiał cały sprzedać, a z tym płotem drzewka to się ciężko ustawia. Więc no. Kurczę, powiem wam, trzeba będzie to jakoś ogarnąć sobie. Ewentualnie tam postawię na tym drugim gospodarstwie sobie jakąś halę, tam to przebuduję bardziej, bo tam już nic chyba nie będzie działało, to i to trzeba tam będzie zrobić. Dobra, i śmigniemy sobie, krówki sobie pięknie chodzą po pastwisku. I co, teraz drugim silnikiem będzie szło, no w sumie trzecim, bo tam od tamtym pięćdziesiątkę piątkę też czasami sobie biorę. Yy, właśnie. Bo działem na dwa. Zazwyczaj przy sianokosach. I teraz sianokosy będą lepsze, bo nie będę już tymi widłami na to do szweka, tylko turem już. Będzie fajnie na pewno to wyglądać. Dobra. Cyk. I pięknie nam starczyło. Zejdziemy sobie na gospodarstwo. Zakończymy odcinek niestety. Wtedy wiecie, chyba w czwartek. Bo tam już był właśnie. No wiem, że tam, a tam był to gospodarstwo. No właśnie, jeden zostawił, a mówiłem, że zostawił, bo silnika nie było. Tam właśnie też trochę terenów ładnie równaliśmy sobie. O, tu mi się, o, o, tu to. Tu właśnie stoi mój siewnik, tam moja przyczepa, moja beczka też. Siewnik też, mamy drugi. Dobra, to już by było na tyle. Zostawcie łapeczkę, zajdzie do nowego zestawiku i trzymajcie się i cześć.